Zaczynamy kolejne zajęcia. Gotowi? No to lecimy. Bieg w miejscu. Podstawa rozgrzewki. No to oczywiście bieg. Musimy się dogrzać. Jedziemy razem. Biegniemy. Super. Dobra, i przeskok z nogi na nogę. Zmiana ćwiczenia, zobaczcie. Prawa na prawo, lewa na lewo. Hop. Jeszcze. Dobra, i podskok obu nóż. Odbijamy się. Trzecie ćwiczenie. Odbijamy się od podłogi. Ekstra. I uwaga na boki, na prawo, na lewo. Hop. Super. I uwaga, przód, tył. Hop. Do przodu i do tyłu. Hop. Obu nóż. Ekstra. Do przodu, do tyłu. Super. I uwaga, marsz siłowy, kolanko wysoko. Hop. Idziemy sobie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I skip A. Hop. Wysoko kolanko. Ekstra. Trzymaj jeszcze. No dobra, to teraz skip C. Pięty o pośladki. Jeszcze. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedziemy pajacyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I jeszcze jedna dyszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Dobra. Stajemy sobie teraz, łapki na bioderka, głowa na tak i na nie. Patrzymy na boki. Dobra. I teraz delikatnie uginamy kolanka i krążymy ramionami oburącz w przód. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. To samo w tył.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Łapki na bioderka i krążymy bioderkami. Pięć razy w prawą stronę. Raz, dwa, trzy, obszernie, cztery, pięć, stópki nieruchomo i w drugą odkręcamy. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Dobra, a teraz krążenia tułowia. Schodzę nisko i do tyłu. Raz, też pięć razy. Dwa, trzy, cztery i ostatni pięć. I odkręcam w drugą stronę. Hop, lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, ostatni, pięć. Super. Łączymy stópki, dłonie na kolana, uginamy, prostujemy dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Mamy nadgarstki i stawy skokowe. Lewa nóżka, krążymy stopą i druga noga, zmień nóżkę. Super. Stajemy sobie teraz na szerokości bioder, delikatnie można szerzej i lecimy dziesięć przysiadów. Jeden, razem, dwa, to jeszcze rozgrzewka, trzy, cztery, dobrze, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, ostatni. Mamy. Były przysiady, no to zrobimy dziesięć razy padnij, powstań. Ostatnie ćwiczenie z rozgrzewki. Jedziemy. Hop. Raz. Wyskocz w górę. Dwa. Wyskocz. Trzy. Cztery. Połowa. Szósty. Dobrze. Siedem. Osiem. Dziewięć. Ostatni. Ekstra. Mamy to. Łyczek wody, przerwa.
Pijemy wodę. Rozgrzewka za nami. Rozluźnić nóżki. Mogą być zmęczone, bo dużo ćwiczymy. I teraz wy sobie jeszcze odpoczywacie, a ja tłumaczę e, część główną. Mamy pięć ćwiczeń. Wykonujemy jedno ćwiczenie trzy razy, po dwadzieścia sekund, przerwa dziesięć sekund. Po trzech razach jest dłuższa przerwa na picie i kolejne ćwiczenie będzie, będzie wchodziło. Włączam stoper, dziewczyny, i, i ruszamy. Jedziemy. Uwaga, pierwsze ćwiczenie to przysiad. Najpierw staję szerzej i robię przysiad szerszy. Hop, podskok, łączę nóżki, przysiad wąski, hop. Szeroki, hop, wąski, hop. Szeroki, hop, wąski. Tak wąsko i szeroko. Jak mam nóżki złączone, to nie schodzę do samego dołu. Tylko tyle, ile mi się uda, żeby palce, żeby kolanko nie przekraczało linii palcy. pięć sekund, uwaga. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedziemy. Hop, przysiad. Szeroko, hop, wąsko, hop. Łapki pomagają. Szeroko, wąsko, hop. pięć sekund. Ekstra. dziesięć sekund przerwy. Rozluźnij nogi. I druga seryjka. Damy radę. Go! dwadzieścia sekund. Hop. Szeroko i wąsko. Hop. Cia. dziesięć. Jeszcze. Trzy. Odpoczywaj. Dobrze. Ostatnia seria przed nami i będzie przerwa na wodę. Go! Przysiad. Dobrze. Dawaj do końca. Pięć. Uuu. Mamy. Ciężko było na końcówie. Łyczek wody.
I kolejne ćwiczenie, które Wam pokażę. A Wy odpoczywacie oczywiście. Uwaga! Zaczynamy od stania. Schodzę sobie. Nóżki mogą być ugięte, nie muszą być proste. Jak ktoś daje radę o prostych, super. Ugięte też mogą być. Schodzę. I do tego momentu wszyscy tak samo. A teraz łatwa wersja, kolana na dół, pompeczka, hop. Albo trudna wersja, czy trudniejsza pompeczki. I wracam, hop. Tak? Wybierzcie sobie, które ugięcie ramion robicie. Czy kolana dotykają podłogi, czy nie. To już od Was zależy, jak się czujecie. Tak? Nie musicie schodzić też nisko w pompce. Tyle, ile dasz radę, ugnij ramiona. Uczymy się cały czas. Myślę, że jedziemy. pięć sekund. I uwaga. Go, schodzimy. Schodzę. Trzymam mocno podpór. Pompka. Wracam. Super. Prostuję się i jeszcze idę. Hop, pompeczka. Wracam. Oddycham cały czas. Ostatnie powtórzenie. Hop. Wracam. Super, odpoczywaj. Krótka przerwa. dziesięć sekund mija. Uwaga. Druga seria. Schodzę. Pamiętajcie o wersji. Jest łatwa i jest trudniejsza. Hop. Góra. Lecę. Pompka. Wracam. Schodzę. Ugnij ramiona. Wracaj. Dałam radę. Ostatni raz przed nami. Pięknie. Uwaga. Lecimy. Hopa, pompeczka. Wracam. Oddychaj. Dobrze. Jeszcze. Za. Mamy, mamy długą przerwę przed sobą. Minuta. Trzecie ćwiczenie. Prawie połowa. Damy radę. Rozluźnić nóżki. Łyka wody wziąć. To ćwiczenie też znacie. Uwaga! Będziemy teraz sobie robić wykrok w tył nóżka, hop. To jest łatwa wersja. Łapki mogą być na bioderkach. Tak, to jest trzecie ćwiczenie.
Dla zaawansowanych walczaków, którym zawsze mało, uwaga, pokazuję. Hop, zmiana w podskoku. Hop, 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 hop. Też dwadzieścia sekund, przerwa dziesięć razy trzy. Czas zaczynać. Dobra, pięć sekund. Wybierz swoją wersję. Lecimy. Hop, dwadzieścia sekund. Wykrok. Albo z przeskokiem, albo bez. dziesięć. Jeszcze. Walcz do końca. Uwaga na kolano. Okej, jest. Staramy się nie odkładać kolanka, nogi z tyłu. Tak? Jedziemy. Hop. Trzymaj równowagę. Hop. Oddychamy. Połowa. Pięknie. Ostatni raz przed nami. Damy radę. Mi też łatwo nie jest. Go! Do końca. Ostatnie powtórzenie. Pięć. Woo! Mamy! Oh my god, było ciężko. Mi też. Odpoczynek. Nie kładziemy się, nie poddajemy, ale bierzemy łyka wody. Mam nadzieję, że dajecie radę. Chociaż nie jest łatwo, wiem. Okej. Wstaję, ledwo, ale wstaję. I pokazuję kolejne ćwiczenie. Też będzie wersja łatwiejsza i trudniejsza. Podpór. Uwaga, kolanko do klatki piersiowej przyciągam. Stopy nie odkładam, tylko cały czas hop. Z przodu nie odkładam, z tyłu odkładam. Łatwiejsza to była wersja, a teraz trudniejsza. Hop.
Cały czas hop w podskoku robimy, tak? Dobra, poprawiam się tylko. Tu mi nic nie wyszło. I czas startować. Przedostatnie ćwiczenie. Ready? pięć sekund. I podpór i walczymy. Hopsa. Jedziemy. Mocno. Masz siłę, podskok albo swoim tempem w marszu. Hop, hop, dynamiczniej. Ciach. dziesięć. Dwa. Jeden. Odpoczywasz dziesięć sekund. Okej. Dwa. Jeden. Lecimy. Hop. Trzymaj mocno. dziesięć. Pracuj. Okej. Ostatni raz przed nami. dziesięć sekund przerwy. Damy radę. Trzy, dwa. Zejdź do podporu i jedziemy. Hop. Dynamicznie. Hop, hop, hop. Daj z siebie wszystko. I jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Mamy. Mamy, mamy, mamy. A, woda. Już pomyliłam wodę z pilotem. To jeszcze nie koniec, ostatnie ćwiczenie. Hmm. Odpocznij chwilę. Ostatnie ćwiczenie. Damy radę. Oddychamy. Pamiętajcie, że robimy coś teraz dla siebie. Każdy robi tyle powtórzeń, ile da radę. Nikomu nie liczymy. Ważne, że podejmujesz próbę i działasz, a nie leżysz na kanapie. Ok. Wstaję, dziewczyny, i pokazuję teraz ostatnie ćwiczenie. Wstaję sobie na końcu mojego miejsca do ćwiczeń i robię skok do przodu, hop, a wracam dwoma podskokami na miejsce, gdzie zaczynałam. Hop, przód, do przysiadu, wracam dwa podskoki, tak? Jeszcze raz hop. Też każdy swoim tempem będzie robił. No i ostatnie półtorej minuty przed nami. Przygotujcie się. pięć sekund. Damy radę.
I go! Przód, przysiad, hop, hop. Duży do przodu, o! Hop, hop, uwaga na meble. Hop, hop, hop. Przód. Hop, hop, końcówa. Hop. Dobrze. Ciach. Odpoczywasz. Odpocznij chwilkę. dziesięć sekund. Krótki ten odpoczynek, ale to już końc-, końcówa. Uwaga. Przód. Hop. Raz, dwa. Duży skok. I dwa małe. Hop, hop. Duży. Hop, hop. Łapki nam pomagają. Hop. Końcóweczka. Pięć. Woo! Ostatni raz mamy przed sobą. Cieszę się bardzo. Daj, dajemy radę. Uwaga. I jedziemy. dwadzieścia sekund zostało. Hop. Hop. Duży. I dwa małe. Do przysiadu skaczemy. Końcóweczka pięć sekund. Jeszcze dasz radę zrobić raz. Jest! Okej. Teraz to już naprawdę koniec. Siadamy sobie wygodnie. Po japońsku. Pozycję dziecka teraz zrobimy. I dziesięć sekund każdy tak sobie odpocznie. Hop, łapki w przód. Tyłek przyklejony do stóp. I kładziemy główkę, odpoczywamy. Uspokoić oddech. Pięknie, brawo dla Was. Jestem dumna. Wiem, że sobie poradziłyście.